Твой путь завершается. Иди ко мне.
Czołem, czołem, stalkerki i stalkerzy, z tej strony Michu. No i tradycyjnie, jak to ostatnio mam w zwyczaju, przepraszam was bardzo za tak długą przerwę. Jest to oczywiście spowodowane yy, rzeczami niezależnymi ode mnie, yy, które, z którymi muszę się uporać po prostu. Wiadomo, są rzeczy ważne i ważniejsze. Yy, tym razem, yy, jako że zakończyliśmy naszą seryjkę z poprzednim modem, to sobie zaczynamy moda kolejnego, tym razem poleconego przez mojego starego, dobrego znajomego, który już go powoli kończy rozgrywać. Oczywiście nic mi nie spoilerował. Widziałem tylko dosłownie ułamek rozgrywki i to jest wszystko. Wszystko. No i co? No i wydaje mi się, że możemy zaczynać. Jak widać, menu jest całkiem, całkiem ładne. Podoba mi się taki styl, taki obrazowy, że tak powiem. No ale co, nie przedłużając, klikamy magiczny guzik. Damy sobie nową grę, bo tylko wcześniej sprawdzałem ustawienia dźwięku. No i Stalker tradycyjnie. Zobaczymy, co nas tutaj czeka. Bardzo ładne ekrany ładowania też są. Tutaj widzimy jakiś obraz, który przedstawia, wydaje mi się, że kordon. Tak to wygląda w sumie na kordon. Jakąś chatkę, wejście do piwnicy, ognisko. Tradycyjne stalkerskie miejsce. Tam na mat- koło materacy jakiś kałach. Tutaj puszki, konserwy. Naprawdę ładnie to wygląda. Dobra, zaczynamy.
Мое прозвище Топор.
A, tu, tu, tu.
Я самый обычный вольный сталкер. Около года назад я впервые побывал в зоне отчуждения. С первой же минуты она будто бы схватила меня за горло и не отпускает по сей день. За все время я совершил несколько вылазок за периметр. Изучал сталкерское ремесло, ходил за хабаром и просиживал штаны у костра в деревне новичков. Но отправиться за пределы кордона так и не решался. Как бы ни манил к себе север зоны, страх неизведанного постоянно меня останавливал. Но рано или поздно я должен был собраться с силами и бросить вызов судьбе, покинуть исхоженные вдоль и поперек места и отправиться на исследование непознанных территорий. В любом случае, мне больше нет жизни на большой земле. Для себя я совершенно точно решил, что теперь мой дом – это зона. Распрощавшись со своим прошлым, я возвращаюсь в Чернобыльскую зону отчуждения. Вместе с проводником нам предстоит путь на кордон.
Okej, brzmi ciekawie. Zobaczymy, co teraz.
Да, погода сегодня просто шепчет.
Что в зоне нового, Юрок?
Да что тут может быть нового? Каждый день как день Юрка. Проснулся, потопал к периметру встречать новичков, проводил и сижу, жду следующий заказ. За кордон почти не высовываюсь.
И что, много сюда новичков ходит?
Может, пара человек в день, а может, вообще никого. А когда и целые арабы сюда заваливаются. Обратно только мало кто возвращался.
А за кордоном что? Как там сейчас обстановочка?
А чего это тебе так интересно? Неужто за кордон собрался?
Ну, может, и собрался. Надоело на кордоне порожняки гонять. Подсоберу только деньжат на экипировку. И мотану вглубь зоны.
Jezu, ale coś ryczy.
Жаль, такого клиента потерял.
Да сплюнь ты.
Двое посторонних со стороны тоннеля! Вали гондурасов!
No i co? I uciekli. Jurok. Uff, chyba im zwialiśmy. Dziwnie wyszło. Na warcie powinien być dzisiaj przekupiony przeze mnie żołnierz, więc nie powinniśmy zostać zauważeni. Coś musiało później tak i inny wojak zajął jego miejsce. Muszę to później wyjaśnić, inaczej nie będę mógł prowadzać tamtędy nowicjuszy. Tak, to już bywa. Ech, za długo siedziałem na wielkiej ziemi. Nawet taki krótki sprint przyprawił mnie o zadyszkę. O tak, na dużej ziemi jest, jest naprawdę... Można się oduczyć z stalkerskiego życia. Wybacz, że tym razem nie udało się normalnie przejść. Teraz pewnie nie będę mógł używać tej ścieżki przez jakiś czas. Następnym razem będę musiał upewnić się, że na warcie jest właściwy człowiek. To nic takiego. Najważniejsze, że się udało. To dobry znak. W porządku. W takim razie siadajmy przy ognisku i napijmy się za to, że udało nam się zwiać. I tak nie powinno się wychodzić w zonę w taką pogodę. Pogodę. No to lej. Haha. <laughs> No to lej. Więc powiedz mi, dlaczego zdecydowałeś się wrócić do zony? A co tu opowiadać? Byłem tu już kilka razy, ale teraz nie mogę odpuścić. Chcę tu zostać. A, każdy mi tego opowiada. Dlatego wszyscy macie ze sobą coś wspólnego, a raczej mamy. Ja też nie wiem, co mnie tu trzyma i fakt, boję się zapuszczać dalej niż granice kordonu. Ale zarabiam tu kupę kasy na nowicjuszach, bo prawie codziennie ktoś chce się tu dostać. To smutne, ale wielu z nich albo znika, albo umiera. Wypijmy więc za to, by takie sytuacje się już nie powtarzały. Ach, dobrze weszła. Ja do zony przybyłem z moim towarzyszem Witią. To było mniej więcej wtedy, kiedy zginął mój syn. Moja żona odeszła, a że ja jestem emocjonalnym człowiekiem, to bardzo się tym zamartwiałem. Kiedy poznałem Witię, wypiliśmy flaszkę lub dwie, tak jak ty i ja teraz, i zacząłem opowiadać mu o swoich problemach. Nic mnie wtedy nie trzymało w domu, więc zgodziłem się na jego propozycję wyruszenia do zony, żeby się zabawić.
Był tu już przede mną, opowiadał mi wiele ciekawych rzeczy, ale wtedy czułem do, do tego jakąś obojętność. Nie było mi to potrzebne, ale po tym, co się stało, potrzebowałem się odstresować. I tak trafiliśmy do kordonu. Hmm, masz, trzymaj lepiej, czymś przegryź. Tak, kolego, życie rzeczywiście dało ci popalić. Wypijmy jeszcze jedną kolejkę. Jeśli chodzi o Witię, zdecydował się wyruszyć za kordon. Za co? Biedak. A, ho, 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 sorry, nie umiem czytać. Za co biedak słono zapłacił? Ale kurde, ktoś, kto robił te tłumaczenia... Eee, a co to jest w ogóle? Jakaś historia rozmowy. O kurde, tu takie rzeczy są. Ej, ale fajnie to wygląda. Naprawdę fajnie to wygląda. Mm, tylko denerwuje mnie to, że jest straszny miszmasz z interpunkcją tutaj w tym tłumaczeniu. Nie wiem, kto to pisał, trzynastolatek czy chuj wie co, no ale... No ale niech będzie. Aha, wracając. Zdecydował się wyruszyć za kordon, za co biedak słono zapłacił. Od pół roku nie mam z nim kontaktu, a stalkerzy z wysypiska, kiedy pytałem o niego, rozkładali ręce. Na wysypisku też zaczyna się dziać jakiś szajs. Mnóstwo tam teraz bandyckich szumowin, wszędzie anomalie. Biorąc to wszystko pod uwagę, nie rozumiem, co mnie tu trzyma w tej przeklętej zonie. Może jakaś głęboka nadzieja na spotkanie cudem ocalałego przyjaciela? Naleję jeszcze jednego. Smutna historia, <laughs> nic dodać, nic ująć. Nie ma co zawracać sobie tym głowy. Dawaj, wypijmy jeszcze jedną kolejkę. Czuję się już trochę pijany. Zazwyczaj tyle nie piję, ale jeśli to odpowiednia okazja, to wypiję z tobą jeszcze jedno rozlanie. No i pyk, pyk, pyk. To smutne, że Witia zmarł na ligmę.
Lisz moje jaja.
Znaczy co? <laughs> Aha, no to się zjebał z łóżka. <laughs> Wstawaj, waść. Aha, i zapomniałem wam powiedzieć o jedną rzecz. Mm. Eee, w momencie, kiedy zrobiłem te cięcie takie, yy, w tym intro tak jakby, to zauważyłem, że ten głos jest, w sensie głos lektora, który to czytał, jest bardzo, bardzo znajomy. Kojarzycie? Obiecuję, że nie zrobiłem tego celowo, bo nie... nie... Aha, tu można spać, fajnie. W ogóle ładnie to wygląda, nie powiem. Eee... Aha, wracając. Gość, który jakby czytał intro, w zasadzie głos Topora, czyli naszego głównego bohatera. O, wow. Dobra. Okej. Fajnie. Fajnie to wygląda. Dobra, wracając. Głos Topora, który czytał intro, ee, to jest głos, który my już znamy, bo to jest chyba mod tego samego autora, co, co nasz poprzedni mod o naszym monoliciarzu kochanym. Eee, to jak on się nazywał teraz? Eee, Tech Service. Ej, fajnie. Podobają mi się te mechaniki, naprawdę. To jest taki R P G stalkerowy, naprawdę. Pomijając fakt, że Stalker sam w sobie jest R P G-iem. Dobra, yy, kończąc już moje niepotrzebne nikomu wywody, yy, udaj się po swój habar. Nie jestem pewien, czy habar się czasem nie pisze przez samo H, ale mogę się mylić. Jeżeli tak, to cię właśnie ośmieszyłem, jeżeli nie, to, to tylko pogratulować tłumaczeniowcy, gość, gościowi odpowiedzialnemu za tłumaczenie. Dzień dobry, panie Sidorowicz. A co my tu mamy? Kubeczek? Tom, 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 tom. Dobra, wyłącz te radyjko. Czegoś potrzebujesz? Witaj, Sidorowicz. Wróciłem do zony, jestem gotów do pracy. Znajdzie się tu u ciebie jakaś robota? Wróciłeś? Pierwszy raz się tu widzę. A ty co, Sidor? To ja, Topór. A, rzeczywiście, Topór. Ten, co wlazł do zony z toporem w ręce. Za to zabiłem nim psa. Kogo lub co zabiłeś? Nasi zranili tego psa, ty tylko dobiłeś tego biednego mutanta. <laughs> Może darujmy sobie już tę wymianę uprzejmości. Masz dla mnie jakąś robotę? Najpierw powinieneś się dobrze wyspać po wczorajszej popijawie, a potem możesz przyjść i może coś yy, się ciebie znajdzie? Może coś się dla ciebie znajdzie, chyba powinno być. Albo coś się ciebie złapie. No, no nie wiem. Zadziwia mnie to tłumaczenie. Nie powiem, że nie. Cóż, trochę wczoraj... Dobra, nieważne. Mam dla ciebie kilka zadań. Mój łowca artefaktów wyruszył jakiś czas temu na polowanie i gdzieś zniknął. A, standardzik. Myślę więc, że albo znalazł coś cennego i uciekł, albo psy w okolicy znalazły go i zeżarły. W każdym razie idź to sprawdzić. Tak przy, tak przy okazji w tunelu pod nasypem jest anomalia. Tam właśnie zmierzał. Ile płacisz? Fajny, fajny jest ten chód, podoba mi się. Najpierw się tym zajmij, potem pogadamy. Oto broń na pierwszy raz, tylko nie pozwól, by żołnierze cię zobaczyli. Ludzie mówią, że podnieśli alarm zeszłej nocy i kogoś szukają. Ech, te dzisiejsze koty to idioci. Nie potrafią nawet ostrożnie ominąć posterunku. Ta dali ciała, co? No nic, idę do tunelu. <laughs> Okej. Okay. <laughs> Tak na... Wow. Może mogę tu spać? Mogę. Elegancko. Eee, kak rabotał. Tak. I zarabotał. Hm. Jak pracował, tak zarobił. No i fajnie. Piękny plakacik. Eee, drzwi zamknięte. Okej. Jeszcze raz sobie zerkniemy do ekwipunku. Dostaliśmy pistolet Makarowa. Piękny. Amunicję. Tu jakieś rzeczy. Co to? Bandaż. Czy te jakby rzeczy, te, te numerki to są przy... Nie, to jest ilość. Dobra, nieważne. Nie, odkleiło mnie, przepraszam. Jeszcze zanim pójdziemy całkiem do całkiem do, do przodu, to ja zrobię malutkie cięcie i sobie poustawiam niektóre rzeczy na klawiaturce. Ja już jestem. Lecimy do pierwszego zadania. Jeszcze sobie tylko pogadamy z ziomeczkiem. Nie, dobra, spadaj na drzewo. Okej, staminę mamy tutaj. A co to jest tu za timer, ten zielony? To jest chyba jakby łóżko, tak mi się wydaje przynajmniej.
А колбасу и батоны нынче хреновые делать стали.
Okej, dzięki za info. Wilk?
Привет, Топор! Какими судьбами?
Fanatyk. Hmm. No co tam? Co ciekawego możesz mi powiedzieć? Tak sobie myślę, czy powinien połączyć do naukowców.
М-да.
Dobrze płacą. Okej, kasy nie mam. Ile mam kasy? Mało, tysiąc pięćset rubli. Dobra, lecimy. Pyk, pyk, pyk.
Ну, бывай, сталкер.
Fajnie, że są kwestie głosowe tak, tak dobrze dopracowane. Mamy nóż w ogóle jakiś ze sobą? Nie. Nie mam nożyczka. Kombinezon i skórzana kurtka. A mogę coś rozwalić wręcz? Aha, dobra, czyli się to nie opłacało. Dobrze. Sprawdzimy standardową procedurę, która... Dynie! O ja! Okej, dzień dobry. I co, i nie da się wejść? Nie da się. No ale też chyba nic wartościowego tam nie ma. Dobra, aha, głodny jest. Yy, co to jest? Orzeszki. Elegancko, aha, i pić mu się chce. Mam picie w ogóle? Konserwa, serek. No, nie mam picia, sorry. It is what it is. Jak wygląda tu kordon? Trawa dosyć wysoka. Eee, tutaj mamy... Co to za dźwięk? Elektry? Okej. Tu nic nie ma. Zimowiszcze! O kurcze. No proszę, to jest prawdziwa lokacja z zony. Czy mam jakieś mutry? Nie wiem, coś tego typu? Mam, dobra. Ale zajebiste dźwięki. Ej, to wygląda naprawdę zajebiście. Chyba słyszę elektrę, ale nie jestem pewien, bo jeszcze ona będzie pode mną. O, albo nie. Dobra, tu nie tak jak w gammie, w niektórych przypadkach anomalię widać. A tu przejdę sobie? Dobra. O, jednak nie. Dobra.
Dobra. O, zmienione lokacje. To też całkiem nieźle wygląda. Całkiem, całkiem. Co my tu mamy? Jakieś ładne rzeczy. Krzaki wyrastające z asfaltu. To jest w sumie normą w zonie. O, ogrodzenie, którego wcześniej nie było. Elewator. Czy elewator... Mhm. No dobra, no nie, niech będzie. Ja bym chciał tylko tu jeszcze przejść się, zobaczyć, co tu jest. Jakieś autoćko. Ognisko? Ognisko? O szczury. Spierdalać. Nie chcę z nimi walczyć. Mam tylko Makarowa. O, dobra. Never mind. Okej, taki blur to oznacza chyba, że te pragnienie mu, mu działa. Eee, lecimy tymczasem do pierwszego zadanka. Też ten odcinek nie będzie nie wiadomo jak długi, bo wiadomo, to jest pierwszy odcinek, a nie chcę tutaj... Znaczy... Oj, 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 oj. No. Kurwa, zginę. No i chuj. O. Dobra, to było przypomnienie, że warto zapisywać grę. Apteczkę poproszę. Okej, czyli nie mogę biec na, na pałę, bo, bo zginę. Dobrze, dobrze. O, to są nasze kochane elektry i znany tunel. Chociaż to nie wygląda jak standardowa elektra. To wygląda jak ta anomalia z czasoprzestrzenna z, z tych, z oazy, z Zewu Prypeci. No ale wierzę, że jest to elektra, możemy na to sprawdzić. No nawet jest pokazane tunel z elektrami. Łoho, ho, ho, ho. Nie powiem, wygląda to świetnie. Naprawdę świetnie. Dobra, tu są zwłoki naszego koleżki. O wow! Hm. Wow, naprawdę postarali się z tym modem. Oj, <laughs> sorry. P D A. Kutiok. Okej.
Так, а вот и сборщик. Похоже, его загрызли собаки.
Co to za...
А ну-ка стой! Ты еще кто такой?
Kutiok. Kurwa, ale wpadka.
<laughs> What the fuck? Jak to w ogóle możliwe? Przy tych zwłokach jest twoje P D A. Myślałem, że nie żyjesz. Tak właśnie wszyscy mieli myśleć, a raczej chciałem sprawić, by wszyscy myśleli, że nie żyję. Mam dość pracy dla Sidora za darmo. Mam u niego dług i wiele mu zawdzięczam. Nie wiedziałem, jak się z tego wy wyplątać i musiałbym pracować dla niego za darmo jeszcze przez kolejne miesiące. Więc wymyśliłem to wszystko. Znalazłem zwłoki pogryzione przez psy, założyłem na nie swój kombinezon i podrzuciłem swoje P D A. No to prawie udało ci się mnie nabrać. A, dla, a dlaczego wróciłeś? Opuściłem detektor w pobliżu tunelu. No kurwa debil, no debil. Zostawienie go tutaj byłoby marnotrawstwem. No nieźle, nie martw się, nie powiem Sidorowi. O, topór tutaj się wykazał piękną empatią, też bym nie powiedział Sidorowi. Poważnie? Cóż, dziękuję. Podziękował... O, energetyk. Podziękowałbym ci w jakiś inny sposób, ale nadal jestem biedny jak mysz kościelna. Udam się teraz w stronę agropromu. Może tam uda mi się coś zarobić. Mam jedyn-, jedynie puszkę energetyka. Uznaj to proszę za symboliczny prezent ode mnie. Ta, ta puszka z pewnością bardzo pomoże mi w przetrwaniu. No nic, powodzenia. Mogę cię odjebać, koleżko? Dobra, sprawdźmy. Nie mogę, okej. Ale chcę mu się pić. To też się napijemy energetyczkiem, którego podarował nam Kutiuk. Swoją drogą ciekawy stalkerska krzywka. Upsik, kadupsik, przepraszam. Już jestem. Czy tu jest ten zagajnik anomalii? Może by nam się udało wyciągnąć jakiegoś artefakcika. Sprawdźmy to. Fajnie, że są dźwięki z Europeci i z czystego nieba. A nie, to nie jest zagajnik. Ej, to jest jakaś nowa lokacja. Ale słyszę psy. Chyba nie chcę tu wchodzić. No cóż, widzę, że są zaimplementowane nowe lokacje. W lokacjach. What? No i nie zginął od strzału w go... O, wow, dużo tych piesków tu. Dobrze, że tu wszedłem. Pokażcie się, piesućki. W ogóle pobawię się też ustawieniami graficznymi, także na następny raz może to wyglądać troszkę lepiej. Dobra, nie ma co, lecę na pałę. Oj, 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 oj. O, jakiś piesek leciał w anomalię, jak mi przykro. Okej, powiedz Sidorowiczowi o śmierci kolekcjonera lub wydaj go. No raczej, że go nie wydam. Chociaż może wtedy miałbym zniżki u Sidora. No ale nie, jak ja bym był w takiej sytuacji, to też raczej nie chciałbym powiedzieć. Zwłaszcza temu staremu grubasowi.
Oczywiście, wiecie, mówię to z takim przekąsem, bo sam do najszczuplejszych nie należę, no ale... Halo, mogę tu... Kurwa. O. Jest tu coś w ogóle? Tam coś jest chyba. O ile dobrze widzę, bo jeśli źle widzę, no to lipa. Ale chyba dobrze widzę. Dobra. Pyk, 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 pyk. O! Strzela tą samą amunicją. Nieźle. Zasięg dwieście, a tu jest zasięg jaki? Też dwieście. sto osiemdziesiąt trzy, sto sześćdziesiąt, obrażenia siedemnaście, czternaście. No Ford jest lepszy, to sprzedam mu tego Makarowa. Jak już znalazłem. O. Świetnie. Tylko tak. Tu. Rozładuj. Chcę to. Pięknie. Wait, to jest to samo ammo? Nie, inne. To strzela dziewięć na osiemnaście. Aha, tak jak to, dobra, po prostu mi się pomyliło z nabojami do strzelby. Dobra, nieważne.
No co tam masz?
Fajnie, że lektor też jest polski, oryginalny. Co to za starocie lecą w radiu?
Увезу тебя в тундру,
Sam jesteś stary, to radzieckie klasyki, piosenki mojej młodości. Kiedyś to była prawdziwa muzyki. Muzyka. Zasrany pop, bez głosu, bez rytmu. On coś, coś w tym jest, no. Dobra, co ciekawego możesz mi powiedzieć? Mm, a, to już ten, to już od kogoś słyszałem. Zaraz przyjdę. Okej, dobra. Czyli mówimy mu, że Kuciuk nie żyje. Co się stało? No i tu mamy wybór. Dobra, nie wydajemy go. Ta szkoda go, był dobrym kolekcjonerem. Pracował za trzech, kiedy było trzeba, ale najważniejsze było, że był uczciwy. Gdzie ja znajdę drugą taką osobę? Nie wiem, nie wiem, ale mogę go zastąpić, jeśli chcesz. Pasuje ci to? Czemu nie, ale ostrzegam, nie będę płacił ci zbyt wiele. Za każdy artefakt dam ci nie więcej niż tysiąc pięćset, ale zobaczymy jeszcze, co przyniesiesz. Masz tu porządniejszy detektor, ponieważ z tym starym szmancem prawie nic nie znajdziesz. Tylko nie zapomnij mi go potem zwrócić. A, spadaj na drzewo. Okej, potem jest współrzędne. O, a jak włączę, będzie to samo? Tak, będzie to samo. Dobra. A, dobra, zrozumiałem aluzję. Jak będziesz pracował, tak zarobisz. Ach, chyba twoje motto, co? Stary handlarzu. A my dostaliśmy co? Detektor niedźwiedź. Aha, miałem mu sprzedać jeszcze pistolet, to momencik, to chyba tutaj. O, tak, świetnie. O, dubeltówkę. Może będzie nas stać na dubeltówkę. Mały plecak, mogę ci sprzedać. Aha, no nie, bo będę musiał zwrócić to potem. O, baterię. Nice. To sprzedam mu to.
Potwierdź. Ile mam teraz?
Что за бодягу ты мне приволок?
Co to za gówno?
No dobra, spadaj na drzewo. trzy sześćset! No chyba go coś roz... A, stuwa, no nie no. Nie, na, ra na razie mnie nie stać.
Stary.
Dobra, zapiszemy sobie. Myślę, że w tym momencie sobie zakończymy pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że jakby intro i...
No dalej, spływaj.
Wow. I sam wygląd moda was zainteresował, bo mnie bardzo. Jeszcze sobie tylko zerkniemy na, ma na mapkę. Tu coś jest. Aha, tu mamy misję. Fajnie, że tak jak też lokacje są pozaznaczone jako niezbadane. I na razie mamy tylko kordon, co wskazuje na to, że fabuła będzie dosyć liniowa. Okej, tu mamy jakieś ikonki. Ej, świetnie to wygląda. Naprawdę podoba mi się chód cały. Wow, no to jest świetne. Zadania. A co robi Q? Nic nie robi Q. Aha, na Q się to zmienia. <laughs> Pięknie to wygląda. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Podoba mi się to. Tak jak mówiłem, popracuję jeszcze nad grafiką, bo nie mogę teraz jej zmienić. O, nie chcę spać. Nie mogę jej teraz zmienić, bo bym musiał zrestartować grę, a tego nie chcę robić. No i co? No i dziękuję za, za ten pierwszy odcineczek, który ze mną spędziliście. I od następnego odcinka już ruszamy sobie z pełną parą, żeby pracować sobie tutaj, prawda, dla, dla Sidorowicza. Bo jak, jak towarzysz Sidorowicz powiedział, jak rabotał, tak i zarabotał. Czyli jak będziemy pracować, tak sobie zarobimy. Więc będziemy pracować dobrze i będziemy nie tym smutnym panem, który ma mało pieniążków, będziemy tym wesołym panem, który ma dużo pieniążków. Dobra, to było, to było trochę cringe'owe, no ale... Ale takie są realia w zonie, no. Ile artefaktów zbierzemy, tyle będziemy mieć pieniędzy. Także dziękuję wam. No i co, trzymajcie się, do następnego razu. Dobrej zony, stalkerki, stalkerzy.